Teraz coś ci powiem o takich typowych Niemcach, jak tutaj jest w sklepie, jak idziesz do kasy właśnie, o tych takich ciemniejszych i tego to zapomnij, nikt się ciebie nie zapyta. Ale na przykład często się zdarza tak, że stoisz do kasy, masz tam dwa produkty, nie? A ktoś ma dziesięć rzeczy na przykład, nie? No i ciebie się pyta, no czy chcesz tam przejść sobie do przodu, nie? A ty mówisz, no z chęcią, jak tak, jak idzie. On, ja, jasne, nie? No to mówisz, dziękuję bardzo, idziesz przed niego, on sobie tam spokojnie wykłada, a ty już jesteś prawie przy kasie, płacisz, odchodzisz, on jest gotowy, płaci, wszyscy zadowoleni, był grzeczny, uprzejmy, miły. A teraz tak się zdarza, że stoi taka kur... gruba niemiecka ciotka, wózek tak, a nieraz nawet dwa. Chociaż teraz się to zmieniło, bo Niemcy nie mają tyle pieniędzy. Ma ten cały wózek nawalony, a ty stoisz za nią, zapomniałeś kupić sobie litr mleka, stoisz za nią i czekasz, a ta wykłada, wykłada, a kasjerka tak, czeka, ale widzi, że jesteś taki jakby Słow-, Słowianin, nie? No, że jesteś inny jak, wiecie, ci tutaj nawet gabarytowo taka maszyna z takim brzuchem i te wąsy takie i pięć kolczyków, nie? No to wykłada, a ty czekasz. Czekasz, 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 ona idzie do kasy, ta tam robi pip, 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 pip. Banany idą. Gruby buldożer nie zważył bananów. Specjalnie dla takich są dwie wagi ustawione tam obok, tam trzeba przejść kawałek. No i czekasz, ona sobie tak powoli do tej wagi, na wagę waży. Nieraz kasjerka już idzie, bo szybciej to, jak jest dużo ludzi, yy, zajmie czasu nie tak dużo, jakby ona szła, bo ona tam szuka później po tych owocach, albo po warzywach nawet, bo nie wie, że to jest owoc, ten banan, a ty czekasz. Powiedz mi, kurwa, co ty na to? Trzymajcie się, subskrybujcie i na raźko. Cześć!